Witam serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam powiedzieć jedną, ale bardzo istotną rzecz. Przekazać do osób, które pieką albo będą chciały piec chleb z ziarnami. Zastanówcie się, obejrzyjcie ten materiał. Być może podejmiecie słuszną decyzję i zaprzestaniecie lub wykorzystacie tą informację, którą ja Wam przekażę, jak wykorzystać takie nasiona do pieczenia chleba, żeby były bezpieczne i zdrowe. No i wtedy oczywiście możecie podjąć tą jedyną i możliwą słuszną decyzję, czyli piec w tenże właśnie sposób. Tak wykorzystywać nasiona. Niekoniecznie do chleba, także do ciastek czy do ciasta. O co chodzi mianowicie, moi drodzy? Mamy słonecznik, mamy siemię lniane, mamy pestki dyni. To są najbardziej popularne w Polsce przez nas wykorzystywane nasiona do pieczenia chleba, czy w ogóle do pieczywa. I no cóż, jeżeli się chwilę zastanowimy, moi drodzy, zadajmy sobie pytanie w ogóle, co by mogło być szkodliwego? Dlaczego w ogóle ja mówię o czymś takim, że pieczenie takiego chleba jest, powiem tak, szkodliwe, niebezpieczne, złe, niedobre, jakkolwiek by to nie nazwać. Dlaczego? Co mam na myśli? O co chodzi? No przecież wielu ludzi tak robi. Sprzedawane są fit chlebki, które wyglądają bardzo fajnie, okazale i w ogóle te nasiona na zewnątrz, które są już w ogóle tragedią, no wyglądają bardzo fajnie i zachęcająco. Dlaczego? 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 No dajmy sobie chwilę. Już wiecie? Okej. Wiecie, pytam, bo ja wiele osób również pytałem dookoła siebie i tak naprawdę nikt nie wiedział. Prostej rzeczy, że wszystkie te nasiona są oleiste. Co to znaczy? Że mają sobie olej. Żebyście mieli tą świadomość, moi drodzy, że w tych nasionach jest olej. Teraz ktoś zada pytanie, no i co z tego, że tam jest olej? No moi drodzy, weźcie sobie taki olej. No niektórzy niestety wykorzystują i smażą na patelni, czy do pieczenia wykorzystują zwykły olej słonecznikowy na przykład. No co jest wielką, ogromną z mojego punktu widzenia porażką, jeżeli się nie zgadzasz, to twoja sprawa. Natomiast moi drodzy, tam jest wiele kwasów w tych nasionach nienasyconych. To są kwasy pochodzące z roślin. Więc w większości, nie wszystkie, ale w większości są to kwasy nienasycone, jedno, wielo. Tam są omega-3, 6, 9. To wszystko, moi drodzy, jakbyście rzucili sobie ten olej teraz na patelnię i nawet nie podgrzewali do tych 200 stopni, w których piecze się chleb, ale do 100 stopni, 70, 60, 50, po prostu niszczycie. A to, że jest taki olej niszczony, to jest pół biedy. Ale niestety, moi drodzy, to jest szkodliwe. To jest gorzej niż zjełczały olej, to jest po prostu trucizna.
Więc dlatego, właśnie dlatego nie powinniśmy wykorzystywać tychże nasion w tej formie, w tej postaci do wyrobów, które poddawane są wysokiej temperaturze. Natomiast jakie jest rozwiązanie? Bardzo proste. Są dwie opcje dla ludzi, które mają urządzenie do tłoczenia olejów i takie, które nie mają. Czyli jeżeli nie masz takiej maszyny, to idź sobie kup, albo po prostu idź do sklepu i kup sobie nasiona odtłuszczone. Siemię lniane odtłuszczone spokojnie znajdziecie. Co do innych, no trzeba by się zastanowić, ewentualnie można wykorzystać mączkę. Ale już jeżeli chcemy i mamy na przykład tłoczarkę do olejów, no to moi drodzy, jak tłoczycie, to co się dzieje? No, z jednej strony wychodzi olej, z drugiej strony mamy wytłoki. No i te wytłoki właśnie, każdy fachowiec, naukowiec wam powie, że wytłoki z tychże nasion mają prozdrowotną wartość. I one nie są oczywiście w pełni otłuszczone, no chyba że mamy super prasę, ale to już są wtedy takie znikome ilości tam olejów, że nie powinno być z tym większego problemu. Czyli mamy tutaj dwie korzyści. Mamy olej, który możemy sobie, tak jak ja tutaj zmiksowany, po prostu popijać codziennie. Wtedy mamy całą paletę omega. Oczywiście w odpowiedniej ilości, czyli tutaj bym proponował akurat więcej siemienia lnianego, mniej pozostałych nasion, czyli siemię lniane, żeby tutaj przeważało. Wtedy te omega będziemy mieli tutaj w dobrej kombinacji, czyli powiedzmy sobie siemię lniane to będzie przynajmniej połowa, a cała reszta już podzielona, tak żeby było to 100%. I te wytłoki, moi drodzy, są bardzo, bardzo dla nas korzystne. I te wytłoki właśnie, tak jak tutaj na moim przykładzie, dodaję sobie już do robiącego się zakwasu. Tutaj jeszcze dodam, że ten zakwas nie jest tylko na mące, ale o tym więcej w innym materiale, czyli jak zrobić chleb, który no, będzie miał dziwne, różne fajne składniki, ale jak najbardziej pozytywne dla nas. Ale na zakwasie oczywiście, żeby to miało sens. W poprzednim materiale wspominałem, po co w ogóle chleb na zakwasie piec. Jeżeli nie wiesz, zajrzyj. Tak więc, moi drodzy, na tym przykładzie tutaj dodaję sobie do zakwasu, który będę wykorzystywał jutro, a może pojutrze. To wszystko będzie sobie razem pracowało, buzowało. No i w takiej formie już będzie można wykorzystywać właśnie te wszystkie nasiona do produkcji pieczywa. Proste jak drut, moi drodzy. Moi drodzy, cóż mogę powiedzieć więcej? Zastanówcie się przez chwilę, czy mam rację, czy nie mam racji. To jest taki, wiecie, na chłopski rozum pomyśleć. Są nasiona oleiste, poddajemy je wysokiej temperaturze, ten olej zostaje zniszczony, staje się trucizną i My to chcemy jeść. Ktoś powie, ok, ale chleb jest troszeczkę, jeżeli te ziarna są w środku, no to nie ma takiej wysokiej temperatury. No nie będzie 200 stopni na pewno, jeżeli w takiej temperaturze pieczecie chleb. No natomiast będzie wysoka temperatura. I te nasiona, jak sobie wyciągniecie, one są już takie skapcaniałe, więc ten olej ma dużą szansę, że on po prostu już wypłyną. A jak wypłyną z siemienia lnianego, bo z innych nasion siłą rzeczy on się wydobędzie. Więc moi drodzy, polecam taką metodę. Albo iść do sklepu i sobie kupić takie otłuszczone nasiona, albo wytłoczyć sobie i wytłoki wykorzystać właśnie do pieczenia. Moi drodzy, dziękuję za uwagę. Daj komentarz, co na ten temat sądzisz. Czy mam rację, czy może nie? A tu nie chodzi o to też, czy mam rację, czy nie mam racji. Tylko żeby po prostu myśleć, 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 myśleć. Moi drodzy, dziękuję bardzo za uwagę. Do kolejnego materiału. Dziękuję za komentarze, za wsparcie, za lajkowanie, za udostępnianie, za wszystko. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia. Cześć.
W tenże oto sposób, Szanowni Państwo, uzyskujemy z jednej strony wysokobiałkowy, wysokoenergetyczne pieczywo, a z drugiej strony mamy świetnej jakości, świeżutkie oleje, które możemy sobie nawet właśnie w takiej postaci już zmiksowanej, połączonej ze sobą wykorzystywać codziennie, dwa razy po jednej łyżce, rano, wieczorem na czczo i już będziemy, Szanowni Państwo, zdrowsi.